No cześć, coraz bliżej Międzylesia i szpitala. Dobrze, widzicie ten duży, ogromny budynek, to już jest Międzylesie. Skręcamy na ten parking i będziemy zaraz płacić.
Tylko szyby tej nie odsuwaj, bo tam.
W lewej?
Tej nie.
Czekaj, bo tu jest ten.
Z tej strony.
Dobrze.
Parking.
Stop, stop weekend,
Czekaj, bo trzeba płacić, tak?
Swoją, tak, swoją możesz.
stop.
Nie, jeszcze teraz nie.
Nie, nie da tylko godziny. Jak się wyjeżdża, to za ile godzin.
Dobrze. Już widzicie instytut?
Złote chyba za godzinę.
Co?
4 złote za godzinę.
4 za godzinę?
Sorry, mam kaszel.
O matko, przecież przy szpitalu jeszcze dzieci, żeby pobierać pieniądze, to jest skandal.
O, tam jest moja poradnia. O, pomnik serca do serc.
Jeszcze kiedyś to jakaś zewnętrzna firma to brała i wycierała i swoje szelfo. Wtedy ci pracownicy centrum kazali wyjeżdżać na tylne wyjście. Wszystkim mówili, jak wyjeżdżać i tam się
No.
Dobrze.
wykasowali.
Nie ma bardzo gdzie zatrzymać się.
Widzicie ten budynek, ten ogromny, gigantyczny.
Zablokowane wszystko. O, o, o.
Nie mamy gdzie zaparkować.
Tam chyba za tym czerwonym, nie? No to
Zaparkujemy. Dobrze.
No, to tak.
To pa, pa, widzimy się później.
Coś tam jest jakaś tabliczka.